Czy słyszałeś kiedyś o zasadzie pędu? Czy wiesz, że to jest jeden z najprostszych sposobów do tego, aby utrzymać samodyscyplinę? Posłuchaj już za chwilę, jak to działa. Cześć, mam na imię Fryderyk i codziennie w klubie 555 o godzinie 5:55 budzę tysiące ludzi do tego, aby na drodze zmiany nawyków zmieniali swoje życie na lepsze. Właśnie teraz mówimy na temat nawyku, który nazywa się samodyscyplina i wytrwałość. Jest to jeden z trudniejszych nawyków do wprowadzenia, wdrożenia, a dzisiaj chciałbym Ci powiedzieć o tym, jak to zrobić, żeby wytrwać. Czy słyszałeś kiedyś o zasadzie pędu? No to zadam Ci jeszcze jedno pytanie. Czy spróbowałbyś kiedyś zatrzymać pociąg, który pędzi z prędkością 200 km na godzinę? Nawet gdyby postawić mur na torach, to podejrzewam, że pociąg poradziłby sobie z nim bez większego problemu. Wiesz, jaki jest powód? Ma pęd. Porusza się, posiada siłę napędową, nabrał ogromnej prędkości. Rozpędził się. Lokomotywa posiada tysiące koni mechanicznych. Jest dostatecznie mocna, aby poruszyć cały pociąg. Kiedy jednak stoi, już niewielki opór może uniemożliwić rozpoczęcie jazdy. Jeśli pod jedno z kół wsuniesz klin, lokomotywa nie będzie mogła się ruszyć. Wszelki wysiłek jest daremny. Bez pędu wystarczy drobnostka, aby całe przedsięwzięcie spełzło na niczym. Z pędem wszystko dzieje się samo z siebie, przeszkody nie są żadnym problemem. No cóż, ile razy w cudzysłowie próbowałeś wprowadzić swoje nowe nawyki, chodzić na przykład na siłownię? Czy wiesz, że ludzie najczęściej idąc na siłownię zazwyczaj po pierwszym lub po 2 tygodniach rezygnują? A dotrzymuje słowa na przykład na początku roku tylko około 8% osób? No właśnie dzieje się dlatego tak, ponieważ nie wypracowali pędu. Zatrzymał ich tak zwany zakwas. To znaczy pojawił się ból. Pojawiła się nieprzyjemność skojarzona z następną wizytą na siłowni. Pojawiło się coś jeszcze. Pewnie słyszałeś kiedyś z moich ust, może, o czymś takim, co nazywa się misie. Mówimy wtedy, mi się już nie chce. To tak jakby te tajemnicze misie było gdzieś obok i ono mówiło nam, mi się już nie chce, w związku z czym ja nie idę. Mi się nie chce, więc ja nie idę już więcej na siłownię albo nie robię czegokolwiek, aby wyrobić nawyk samodyscypliny. Dlatego też w pewnym momencie musisz sobie jedną rzecz powiedzieć. Jeżeli mi się nie chce, to ty możesz przecież chcieć.
To taka gra słówek tylko. Jeżeli ci się nie chce, to po prostu wyłącz myślenie, bo czym dłużej się będziesz zastanawiał nad tym, to nie wypracujesz pędu. Natomiast czym więcej powtórzeń zrobisz, o tym mówiłem wczoraj. Dlatego też decyzja, aby w klubie 555 być o 5:55 tylko przez 5 dni, może niewiele ci dać. Natomiast jeżeli będziesz 55 dni codziennie, może się okazać, że to będzie już pęd. Dlatego też bardzo często nieskuteczne jest bycie w klubie 5 dni i później weekend wylegiwanie się. Naprawdę skuteczne jest to wtedy, kiedy decydujemy się na 55, czy 100, czy 555 dni. Wtedy ten pęd już jest na naprawdę wysokich obrotach. Tak było u mnie, kiedy po 250 dniach codziennego wstawania o godzinie 4:55 po prostu już przestałem o tym myśleć. Mało tego, nie mam tego czegoś takiego rano, że mówię sobie, o, znowu muszę wstawać. Po prostu wstaję. Rozumiesz zasadę pędu? Po prostu trzeba podjąć decyzję o tym, że przez określony czas, niekoniecznie krótki czas, niech to będzie przynajmniej 30, 40, 50 dni albo jeszcze dłużej, będziesz powtarzać konkretną czynność. Jeżeli jeszcze obwieścisz o tym, powiesz o tym innym, tak jak mówiłem o tym wczoraj, to na pewno ci się uda. Trzymam za ciebie kciuki. Napisz mi komentarz do tego, jak ci się podoba ten pomysł, żeby wypracować pęd. Bo kiedy go wypracujesz, to będzie ci potrzeba zdecydowanie mniej energii. Jest taka historia, którą ci jeszcze przytoczę. Pewne duże przedsiębiorstwo wydało wiele milionów na kampanię reklamową. Była ona skuteczna i obroty firmy poszybowały w górę. Mimo osiągnięcia zamierzonego wyniku, koncern jej nie przerwał. Obserwatorzy pytali jego dyrektora, dlaczego nie zaprzestajesz tak drogiej reklamy? Obroty przecież przerosły zamierzone cele. Dyrektor koncernu odpowiedział: proszę sobie wyobrazić, że siedzicie w samolocie. Aby wzniósł się w powietrze, potrzeba ogromnej mocy, ale po pewnym czasie lecicie sobie spokojnie dalej. Czy wyłączylibyście wtedy silniki? No pewnie nie. Pęd jest jak przysłowiowa śnieżka, która staje się lawiną. Czym więcej dni powtarzać będziesz zamierzoną czynność, tym z większą łatwością będzie ci ją utrzymać. Po dłuższym czasie wytrzymasz wszystko. Dietę, ćwiczenia, uczenie się języków. Tylko proszę cię, wytrwaj. Wytrwaj odpowiednią liczbę dni, bo to da ci pęd i będziesz nie do zatrzymania.
Napisz mi teraz w komentarzu, jak Ci się podoba ten pomysł i czy przyda Ci się to do Twojej samodyscypliny. Skomentujesz, jeżeli możesz, udostępnij gdzieś na Facebooku lub gdziekolwiek, opowiedz o tym swoim znajomym. Jeżeli możesz, to polub lub zacznij subskrybować mój kanał. Do zobaczenia, kolejny film jutro o 6:30.